Mamo, dziś są moje urodziny. Czy mogę nie iść dziś do szkoły?
Nie, nie obchodzi mnie to. Idź do szkoły albo cię wyrzucę z domu.
Hej, dzieciaku! Czy możesz mi pomóc przejść przez ulicę?
Oczywiście.
Dzięki, chłopaku.
Dzisiaj są moje urodziny. Robię dobre rzeczy, by uczynić ten dzień wyjątkowym.
Dobrze, chłopcze, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Bardzo dziękuję. Co się stało?
Nie czuję się dobrze. Możesz mnie zabrać do szpitala?
Ale spóźnię się do szkoły.
Cześć uczniowie! Dziś mamy bardzo ważny test. Poczekaj, gdzie jest Plop?
Ktoś mi pomoże!
Dziękuję za przywiezienie tego pana do szpitala na czas.
Nie ma problemu, ale teraz muszę iść do szkoły.
Zostało tylko pięć minut do zakończenia testu. Gdzie jest Plop?
Dziś są urodziny Plop. Być może nie przyszedł, aby świętować.
Przepraszam za spóźnienie, pani profesor.
Przegapiłeś dziś bardzo ważny test.
Ach nie, dziś są moje urodziny i chciałem zrobić coś dobrego, więc pomogłem bezdomnemu i zabrałem go do szpitala. Przepraszam, pani profesor.
No, czy powinienem wierzyć Plop?